Witajcie, o cholera jasna. Na początek raport z Polski. Sytuacja w polskich szpitalach rewelacyjna. Rząd Prawa i Sprawiedliwości obiecuje sprowadzenie z UK do opieki nad chorymi 20-letnich pielęgniarzy z 15-letnim stażem. Strajki kobiet nie ustają. Na wschodzie kraju doszło wczoraj do dewastacji miejsca kultu w Chlewiku. Jak wiecie, co się dzieje w kraju, to wracamy do uniwersum. Kilka dni temu oburzony pan S nagrał diss na Mexicano, a ja po wysłuchaniu widzę sprzyjającą sytuację, żeby nagrać drugą część Van Gogha Obłudy. Zaczynamy.
Opowiedz, Meksykano, dlaczego ty wiele dni nie odbierałeś od Krzysztofa telefonu? Dzwonił do ciebie, żeby się rozliczyć z kasą, a ty nie odbierałeś, nie? Ty w ogóle tam jesteś dobrze już policzony z nim?
Po pierwsze, po co miał odbierać telefony od typa, który oskarżał go o kradzież kurczaków? Po drugie, jakie pieniądze dla Warmiaka? Czy Menel i prezydent Belwederski kiedykolwiek podpisali jakąś umowę? Bo z tego co kojarzę, to nie. Nie było tak, że Jareczek nagrywał z ukrycia, spod parapetu jak ty, tylko przychodził z klasyczną kamerą i nagrywał. I nagle po kilku latach Krzysio Misio się obudził, że dawał się nagrywać za darmo. Po trzecie, jak tak chętnie poruszasz kwestię pieniędzy dla pana Kononowicza bez umowy, to uplastycznijmy sobie kilka faktów. Twoja pacynka, mistrz ping-ponga, mieszka na Szkolnej od stycznia 2015 roku, co daje nam 72 miesiące. Krzysio dostał od Stonogi 5 ton węgla i wszystko zużył, czyli major rocznie powinien się złożyć na 2,5 tony węgla, żeby ogrzać dupę po inhalacjach w lesie. Węgiel podobno kosztuje około tauzena za tonę. Nie wiem, bo mieszkam w bloku, no ale załóżmy. Czyli miesięcznie za sam węgiel jajor powinien płacić około 200 zł. 200 zł węgiel, 100 zł woda, 100 zł prąd, 300 zł czynsz. 300 zł za wynajem, za takie warunki to dużo? No to niech major wypierdala, bo podobno wszędzie można mieszkać. 700 zł razy 72 miesiące to jest w przybliżeniu 50 tysięcy. Ile major dał Krzyśkowi? 1000 za okno, 1000 lodówka, kilka razy jak już odcinali im media, też dał po tysiaku. No to powiedzmy, żeby się uzbierało te 10 tysięcy, w co i tak wątpię. Kiedy major odda te 40 tysięcy dla Krzyśka? Poinformujesz Krzysia Misia, ile jest mu twój podopieczny winien i będziesz przypominał majorowi o spłacie? A i jeszcze jedno. Ja nie mam nic do tego, że zarabiają sobie na YouTube. Niech zarabiają jak najwięcej. Już to kiedyś mówiłem. Ale to nie jest tak, że major zarobił powiedzmy 3000 w miesiącu i odpalił z tego dole dla Krzyśka. Nie, nie jest tak. On robił specjalnego lighta na przykład na prąd, więc de facto to widzowie, czy tej głąby, spłacili wodę.
No i nie byłeś w stanie poczytać przez rok. Tutaj Sara Kern ci zarzuca, czym jest stopa cukrzycowa, diabetolog, dieta, etc.
A ty przez ostatnie 2 lata, jak jesteś na szkolnej, miałeś czas poczytać, jakie są skutki wąchania nitro? Co zrobiłeś przez ostatnie 50 dni, kiedy twój podopieczny był sam i ćpał nitro powiedzmy przez 45 dni, a może i więcej, bo trzeźwego go kojarzę tylko z tych 3 lightów z hotelu. I tych lightów było 3, a tak każdego ranka albo nie nagrywał przez kilka dni, a jak już nagrywał, to rano miał oczy wyjebane z orbit i ten taki typowy głosik wysoki po nitro. W jaki sposób ty temu przeciwdziałałeś? Ty mu załatwiłeś odwyk w Krakowie czy Monika? Ty mu załatwiłeś mieszkanie w Krakowie czy Monika? Z tego co pamiętam, to ty jedynie sprowadziłeś go do Białegostoku, mimo tego, że nikt go tam nie chciał i każdy wolał Jana Rodo. A, i jeszcze zabrałeś swoją pacynkę do Wadowic, żeby kupił sobie klapki, a potem zabrałeś go do Bielska, posadziłeś na wersalce jakiegoś manekina, oczywiście wcześniej tam na wersalkę kocyk, wiadomo, żeby ci nie zasrał, i nagrywałeś filmiki. Ile live'ów zrobiłeś pod nieobecność Krzyśka? Przez pierwszy tydzień live był praktycznie codziennie. Myślisz, że te pieniądze pójdą, żeby sobie zęby wstawił? Jakieś kursy doszkalające, żeby pójść do pracy? On teraz dzięki tobie tylko śpi, żre, sra, wącha i szcza. Nic więcej. On nawet się teraz nie musi wysilać, żeby nagrywać filmy na YouTubie, bo i tak kasa leci z lightów. A i tak na czasie, może żeby go zawstydzić i troszeczkę tak utemperować te ćpanie nitro, dojdzie do publikacji filmu z tych kamer, które są na zewnątrz szkolnej, jak policja go wyprowadza z chlewiku, wprowadza do Belwederu.
Powiem wam tak, ja się chciałem z Meksykanem pogodzić, nie.
Oczywiście to, że próba pogodzenia się po 4-6 miesiącach kopania dołków pod moczopijco zgrała się akurat z czasem, kiedy panu S robiło się cieplutko pod dupcią, to zupełny przypadek. Jak ten niewdzięczny Meksikano śmiał odtrącić rękę wyciągniętą do zgody przez osobę, która donosiła na niego do prasy. Tego to ja nie jestem w stanie zrozumieć.
Ja to mówiłem na podstawie tego, co przekazywały mi osoby, które się tam nim opiekowały. Nie przytaczałem tych rozmów, nie publikowałem, bo nie wolno.
Ma się rozumieć, że publikacja wypisu ze szpitala w internecie osoby w gruncie rzeczy dla ciebie obcej jest już dla ciebie moralnie w żaden sposób niedwuznaczna.
Sam żeś doprowadził do choroby Kononowicza. Przynosiłeś mu najtańszą Coca-Colę, dziadostwo pocukrzone.
Oczywiście te pół litra coli, które likierowi Jareczek przynosił, miały bardzo znaczący wpływ na chorobę.
Nie kilkadziesiąt lat bezrobocia, nie życie w zaduchu, nie wąchanie dymu węglowego czy dieta warmiańska. Ciekawe, czy testy mleczek, który nagrywał Jacuś, miały jakiś wpływ. No i szkoda, że Jacuś nigdy nie oponował, jak Misio pił przy nim słodkie napoje, które tajemniczo pojawiały się na stole, jak mleczny człowiek przychodził nagrywać wieści.
Sam mówiłeś na live, że nie będziesz wzywał pogotowia, bo nie chcesz zapłacić kary.
A co miał ślepo wzywać pogotowie do gościa, który go kilka dni wcześniej spierdolił ze stanowiska? Już nie pamiętasz, jak Krzysio wzywał policję, bo major mu zjadł kiełbasę?
Kiedy ty posprzątałeś dla Krzysztofa dom albo obok domu? Bo powiem ci, że ja na przykład byłem w 2019 roku i posprzątałem, pomagałem im, powynosiliśmy duże rzeczy.
No brawo, byłeś 2 dni i nagrywałeś, jak Jerry i reszta wyrzucała śmieci do kontenera. Powiedz może widzom, czy jak zażygałeś mieszkanie Krzysia, to posprzątałeś po sobie. Jak na typa, który ostatni raz był 1,5 roku temu w Białym, to sporo pierdolisz o sprzątaniu. Ja bym zaczął na twoim miejscu od tego, żebyś wrócił i sprzątnął tą butelkę, którą wyjebałeś w krzaki na postoju taksówek w Białymstoku.
I już 14 zł poproszę. 14. Tak, drobniaczki proszę do 20. Drobniaczki do 20. Raz.
Plecak masz. Na torach kolejowych to ktoś tam śmieci zostawił i ja je nagrałem, bo ktoś tam śmieci zostawił. No i tak się niekulturalnie zachował jak ja wbiałem pod taksówkę. I jak cię nawet kiedyś poprosił, żebyś mu z tych pieniędzy z YouTube'a kupił lodówkę, bo nigdy mu pieniędzy gotówki nie dawałeś, to żebyś chociaż mu kupił lodówkę, a lodówka była tam za 1000 zł, to ty powiedziałeś, że ty się zastanowisz. I twoja pazerność cię po prostu zniszczyła.
Sorry, ale to ty dałeś kasę na lodówkę, czy jednak widzowie donatami? Bo mówisz tak, jakbyś to ty wyjął pieniądze z portfela i zapłacił.
Miałeś pilnować, żeby brał tabletki i brał insulinę. I nawet żeś mu telefonicznie tego nie przypominał.
Dobrze, że Jacek przypominał, jak był na miejscu. A nie, czekaj, wróć. Jak Paweł z Wawy był, to widział, że tabletki od spierdolenia Mexicano i zainstalowania na miejsca Jacka Placka nie zostały ruszone.
Pytam, bo on powiedział, że bierze te lekarstwa i co, było opakowanie pełne?
A jak pełne było to, co Meksyk kupił, to tylko 6 tabletek było zjedzone.
Nawet za czekoladę do picia na stacji płacił za Meksyka kubek Kononowicz.
Kurwa, ludzie, no to jest skandal. Za czekoladę musiał Konon płacić na stacji sam. Szok! Zaraz chwytam za laptopa i piszę do Gazety Krakowskiej. Albo nie, to trzeba wyżej, do Jaworowicz i robimy reportaż. To jest skandal, to jest niemożliwość.
Dokładnie, Meksyk, jakbyś ty tam zaczął chodzić, to ty byś nie pomagał, tylko ty byś stawiał kamerę i to by było jeden wielki film, akcja. Tutaj podaję ci leki, tutaj ci smaruję odleżyny, tutaj robię to i to byłoby wszystko na pokaz, żeby tylko zarobić.
Całe szczęście, że ty Jacuś, nie nagrywaliście lodówki, naprawy płotu czy wstawienia okien. Wszystko robiliście w tajemnicy, jak te słynne czarne stopy z lektury szkolnej. Po cichu, bez atencji. A jednak kurwa nie. Nagrywaliście wszystko i chwaliliście się na kanale. A ty, Sławeczku, nagrałeś nawet kilka dni później wieści o 2:00 w nocy, że kupiłeś obiad Kononowi. Czujesz to ironię? Moczopijca by pomagał na pokaz, a ty nagrywasz film o kupieniu kotleta z frytkami.